Szczęść Boże, Jan Franczak, mówiąc krótko, króciutko i co nowego. Chciałbym Państwa zachęcić do obejrzenia najnowszego odcinka z cyklu BookTube w programie Kultywator na kanale P C H dwadzieścia cztery T V, który ukazał się w minioną niedzielę. Mówię w nim o najnowszej książce Romana Zięby Jaskółka w katedrze, która ukazała się nakładem wydawnictwa SUMUS. Jest to dziennik z, jak czytamy, z serca Afryki, a konkretnie z Rwandy. Niewielka objętościowo rzecz, ale bardzo ciekawa i przypomnę, że już w jednym z poprzednich odcinków BookTube prezentowałem Państwu książkę tego samego autora, Krzyż Ameryki, która jest zapisem pieszej pielgrzymki przez cały kontynent amerykański. Rzecz obszerniejsza, pasjonująca tak naprawdę, nie pozbawiona kontrowersji. Myślę, że ta książka też może budzić pewne kontrowersje i być może, być może będę miał szansę jeszcze coś więcej na temat tej publikacji powiedzieć. Zobaczymy. Warto, naprawdę warto sięgnąć po oba te dzienniki. Oba też ukazały się nakładem wydawnictwa SUMUS. A z kolei na moim kanale mówię o drugiej części powieściowego cyklu o rewolucji francuskiej, czy też antyfrancuskiej, jak napisał jeden z moich widzów, a mianowicie o powieści Jakobini Teodora Jeske-Choińskiego. Sądzę, że cały cykl warto przeczytać, aczkolwiek są to książki dość obszerne. Jednak myślę, w zestawieniu z tym, co dzieje się w naszych <laughs> czasach, jest to niezwykle ciekawa lektura. Z kolei we wtorek na moim kanale będzie kolejne otwieranie na ekranie i tutaj w przypadku widzów, którzy wcześniej oglądają odcinki, mówiąc krótko, otwierania na ekranie na kanale rumble kropka com, tym razem informuję, że oba te kanały, czy oba, na obu tych kanałach ten najnowszy odcinek otwierania na ekranie ukaże się w tym samym czasie, a to dlatego, żeby dać wszystkim równe szanse, bo będzie konkurs. I zachęcam do oglądania. Z Panem Bogiem.